Dzień dobry Państwu. My się znajdujemy na rynku we Wrocławiu. Ja Was tutaj zabiorę teraz w parę bardzo ciekawych miejsc. Tutaj wszędzie dookoła, może pokażmy, tu jest pełno knajp. Tutaj mamy bodajże 5 lokali czeskich. Mamy tutaj lokale arabskie. Tutaj jest knajpa ukraińska, teraz się otwarła. Wcześniej była bardzo dobra knajpa izraelska. Są piwiarnie, są browary, które tu funkcjonują od bardzo, bardzo dawna. Są też restauracje włoskie, do jednej z nich zresztą się dzisiaj wybierzemy. Natomiast najpierw pójdziemy sobie spróbować piwa. Piwa, które jest warzone tutaj we Wrocławiu od 92 roku. I mowa tutaj o knajpie Spisz. Natomiast możemy tam podejść w jej stronę. Natomiast co jest ważne, to jest to, że sam lokal, w którym Spisz funkcjonuje, od XIX wieku praktycznie pełnił funkcję restauracyjną. Po wojnie była tam restauracja ratuszowa, no a dzisiaj od 92 roku funkcjonuje browar. No i my sobie pójdziemy tam zaraz piwko wypić. Lokal, do którego będziemy iść zaraz na piwo, znajduje się tutaj. To jest, tak jak wcześniej powiedziałem, Spisz. On się znajduje w ratuszu, w tym budynku. To tutaj jest siedziba Rady Miejskiej, siedziba prezydenta miasta Wrocławia. Tutaj są podejmowane wszystkie decyzje, które są z miastem związane, a także można napić się dobrego piwa, o czym zaraz się przekonamy. Chodźmy, zobaczmy, tam są bardzo ładne wnętrza. Więc najpierw zejdziemy sobie na dół, ale myślę, usiądziemy w ogródku, bo jest ładna pogoda. Ruchu też teraz dużego nie ma, no ale jest jednak czwartek, środek tygodnia, jakby nie patrzeć. I tutaj sobie. Tutaj te piwka są warzone, są kadzie, dlatego to piwo, które tutaj będziemy spożywać, ono jest świeże, robione na miejscu, ono nie przyjechało gdzieś z jakiegoś daleka, z innych miast, nie podróżowało, tylko to piwo, które będziemy za chwilę spożywali, pochodzi stąd. Także tutaj można zjeść, jest tu restauracja, jest menu, no ale my tutaj jeść nie będziemy z tego względu, że odwiedzimy restaurację włoską, ale to za chwilę.
Mamy tutaj przed nami nasze piwka. Piwek tutaj jest parę rodzajów. Ja wybrałem bananowe. To jest specyficzne piwo. Piwa bananowe nie zdarzają się często, natomiast ono jest naturalne, robione z bananami. Tutaj proszę, można zobaczyć, jakiś piękny jest ten osad, który tutaj osiada. On tak bardzo dobrze smakuje, on nadaje pełni tego piwa. Zapach po prostu tych bananów, jakby świeże zerwane po prostu z drzewa bananowego. Bardzo dobre, bardzo dobre piwko. Czuć, że jest takie lżejsze, ale jednocześnie nie jest przesłodzone. Jest to piwko, które trzyma, że tak powiem, swoją moc, bo ono ma tak normalnie 5% około. Natomiast jest bardzo, bardzo dobre. Tutaj natomiast mamy piwo mocniejsze. To jest marcowe. Piwo marcowe tradycyjnie warzone w marcu, spożywane na następny rok, przynajmniej tak powinno być. Ono jest już cięższe. No, zapach ma taki bardziej już piwny, nie pachnie tymi owocami. Także jest mętne. Jak widać, jest osad naturalny, on powstaje w fermentacji. Tutaj na miejscu fermentują i to piwko jest mocne. Zaraz go spróbuję. No tak, smak jest już troszeczkę bardziej gorzkawy, aczkolwiek nie jest to IPA. Marcowe jest takie bardzo dobre. Ono jest takie lekko słodowe. Natomiast polecam tutaj ten lokal. No to jest Spiż we Wrocławiu. Ich jest kilka w Polsce, chociażby jeszcze w Katowicach widziałem, ale ten tutaj był pierwszy. Jego założono w 1992 roku. Od tego czasu niezmiennie tutaj operuje.
Nawet w Opolu był przez chwilę.
Tak, dokładnie, nawet w Opolu, w wielu miastach był. Można te piwka próbować. Co jest ważne, to jest to, że one są warzone właśnie tutaj, właśnie tam, gdzie byliśmy, tu są główne wrota. No i pod ziemią te piwka sobie dojrzewają, żebyśmy mogli je wypić. Także na zdrowie.
Tak więc wypiliśmy to dobre piwko ze spiża, no to teraz wypadałoby coś zjeść, bo ja Państwu powiem, że mi już kiszki grają od dawna. Ja jestem tak głodny, że naprawdę zjadłbym dużo. No i idziemy teraz do włoskiej knajpy, tylko Państwo pewnie myślicie, że jak włoska knajpa, to zaraz będzie albo pizza, albo będzie spaghetti, makaron, na pewno pomidory będą, ale tu nie będzie nic z tego. Ponieważ my idziemy do knajpy, która się nazywa L'Antica Roma. To jest knajpa włoska, ale specjalizująca się w focacciach konkretnie, natomiast konkretnie z okresu Imperium Rzymskiego. To jest bardzo wyjątkowa knajpa, ona powstała niedawno. I to jest restauracja, w której zjemy tak, jak jedzono za czasów Juliusza Cezara, więc nie ma tu makaronu. Chwilkę puśćmy, bo tu jedzie jakiś... A nie, pan sobie skręci. Nie ma tu makaronu. Nie ma makaronu z tego względu, że makaron to jest dopiero XII wiek. Pomidory zostały przywiezione przez Hiszpanów z Ameryki, więc to jest już o wiele jeszcze dalej. A więc tutaj mamy tylko i wyłącznie to, co jedli mieszkańcy starożytnego Rzymu. Zapraszam, pójdziemy sobie teraz. Tutaj już widać statuły. Mamy takie pomniki. Można usiąść.
Dzień dobry.
Zasiądźmy. Przynieśli nam nasze focaccie. <clears throat> I tutaj to są focaccie, jak widać, w postaci kanapek. Pewnie się rzadko z takimi spotkaliście. Zwykle focaccie w Polsce się podaje no, w formie takiego placka jak pizza, tak? Natomiast tutaj jemy focaccię taką jak w Genui. I tutaj mamy dwa rodzaje, to się nazywa bodajże Colosseo. I to jest, o ile ona jest wyjątkowa, o tyle, że tutaj są ziemniaki. No, w starożytnym Rzymie jedzono ziemniaki. Natomiast jest tutaj krem truflowy. Zaraz spróbuję, jak to smakuje. Ciężko to ugryźć, bo takie grube jest.
Bardzo dobre. Ciasto jest chrupkie, bardzo nasączone oliwą. Natomiast na pierwszy plan tutaj się wybija smak tych trufli, które przyćmiewają niejako na resztę, ale to jest w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Natomiast tutaj jeszcze mamy gorgonzolę. To jest no, serowa odmiana. W tym, co ciekawe, występują pomidory, jednak na jakiś kompromis tutaj poszli. Natomiast rzeczywiście pachnie to bardzo dobrze, octowo troszeczkę, bo jest tutaj ocet balsamiczny. Kapusta, czerwona kapusta, bardzo dobra, pasująca do tych serów. To już <clears throat> lekko ostrawa jest dzięki tej oliwie z chili, którą sobie tutaj zamówiłem do nich, żeby do środka była nalana. Już jaki rodzaj tej focacci Państwo sobie będą chcieli zjeść, to już zależy od smaku. Natomiast co jest ważne, to jest to, jaką to ciasto ma strukturę. Proszę zobaczyć, to nie jest jak kapeć. To jest giętkie, ma chrupiącą skorupkę, natomiast w środku jest mięciutkie, bardzo dobre. Także jak najbardziej zapraszam. Ja się nie będę tutaj już rozwlekał, bo jedzenie stygnie. Natomiast ta focaccia jest naprawdę warta tego, żeby tutaj przyjść. No i no wiecie Państwo, no, legiony rzymskie tutaj nie dotarły do Wrocławia, co prawda, wtedy, ale jak widać imperium dotarło tu w postaci tego wspaniałego dania, tej wspaniałej potrawy i dzięki temu możemy teraz to spożywać. Także ja zapraszam, oglądajcie i tam na dole jest taki przycisk, tudzież z boku w zależności od urządzenia, co by subskrybować. Ja zapraszam, żeby to czynić, ponieważ filmy się będą pojawiały regularnie raz w tygodniu, żebyście nic nie ominęli. Smacznego w tym momencie życzę.